Witaj w świecie piłki nożnej. Europejski rynek piłki nożnej wart jest ponad sto miliardów złotych i ciągle rośnie. To wartość ponad pięćdziesięciu stadionów narodowych. Kontrakty piłkarskie opiewają na dziesiątki milionów złotych. Transfery zawodników oznaczają gigantyczne transfery na konta bankowe klubów i menadżerów. Polscy piłkarze dynamicznie zyskują na wartości, stając się rozpoznawalnymi markami. Coraz częściej grają w renomowanych klubach za granicą, a kwoty z tych transferów sukcesywnie rosną. Pieniądze to zaledwie jeden z aspektów futbolu. W tej dyscyplinie równie istotne są emocje. Piłka nożna to najpopularniejszy sport na świecie, skupiający cztery miliardy fanów, którzy z entuzjazmem wspierają swoje drużyny. Najlepsze emocje budzą się na stadionie. W obecnych czasach musimy często zmieniać plany i zamiast na trybunach oglądać mecz na kanapie. Od teraz możesz połączyć kibicowanie z inwestowaniem w piłkarskie transfery, nie ruszając się z tej kanapy. Jak? Tak samo jak robisz przelewy bankowe czy zamawiasz jedzenie do domu, korzystając z rozwiązań online. Nasze rozwiązanie oparte jest na innowacyjnej, najbezpieczniejszej na świecie technologii blockchain. Cyfryzacja stwarza nieograniczone możliwości, także w świecie piłki nożnej. Lewandowski, Krychowiak, Milik, Glik, Szczęsny, Fabiański. Każdy zaczynał przygodę w małym klubie. Ktoś w nich uwierzył i zainwestował w potencjał. Teraz także ty możesz zainwestować w grupę pięciu tysięcy młodych polskich zawodników. Sam decydujesz, jaką kwotę na to przeznaczysz. Może to być pięćdziesiąt złotych, może być więcej. Talent piłkarski jest niezwykle cennym kapitałem. Zarabiaj na transferach i twórz historię polskiej piłki. piętnaście sekund, kilka kliknięć, tyle czasu i uwagi inwestujesz. Wejdź na w w w kropka sportis kropka pro, wybierz zakładkę inwestora, wpisz deklarowaną kwotę inwestycji i przejdź do płatności online. Zawierasz cyfrową umowę, która zabezpiecza prawo do udziałów w przychodach z przyszłych transferów piłkarskich. Token jest odzwierciedleniem zawarcia umowy. Twoje pieniądze pracują. Masz szansę na zwrot z inwestycji w wysokości od czterech procent rocznie do nawet sześciuset procent w skali inwestycji. Liczba umów jest ograniczona. Profesjonalny futbol zaczyna się tutaj. Wejdź do gry. w w w kropka sportis kropka pro.